Dzień dobry, kochani, jest północ, a my oficjalnie za cztery godziny mamy pociąg, musimy wstać za trzy godziny. Jedziemy jutro na event do Warszawy y, i będziemy spać u mojej y, bestii z liceum. Z cza- nie, sorry, z czasów gimnazjum, więc bardzo się cieszę, że się zobaczymy. Spędzimy fajnie czas, pójdziemy razem na jedzonko, śniadanko, kawuśki i tak dalej, więc can't wait, słuchajcie. Mamy walizkę jak na miesiąc, więc lecimy spać i wstajemy za trzy godziny. Jadę z moją siostrą, bo tego nie wiem, czy tego powiedziałam. Dobranoc.
Dzień dobry, moi drodzy. Jest czwar... Jezu. Jest czwarta trzydzieści. Jesteśmy w pociągu. Stoi jakaś wycieczka w ogóle, wiecie? Um, przy wejściu naszego wagonu. Mam pewne podejrzenia, że oni tutaj będą wchodzić, ale oby nie. Pozwólcie, że odezwę się później.
Jezu, wsiadają tu. Jesteśmy w Hapa to mamy. Wzięłyśmy sobie matchę na mleku grochowym. Bardzo to zamówiliśmy. Ale zaraz zrobimy taste test, ale wychodzimy stąd, bo będziemy szły, bierzemy na wynos. Wzięłyśmy na wynos, więc zaraz lecimy. Dosłownie jest to najlepsza matcha, jaką piłam w życiu, a ja piję też dobrej jakości matchę, ale tutaj jest to, co jest ciekawe i takie dziwne, powiedzmy, to czekaj, to było mleko grochowe i ona mówiła, że coś, że jakiś,
Jakiś syrop, nie, syrop, mm, a, guawa?
że jest jakiś syrop, który daje smak orzeszków właśnie.
I jeszcze jakieś orzeszki? Nie, to nie ten syrop, ale jest syrop z guawy i jeszcze jakieś orzeszki tam są.
Właśnie, więc będziecie w Warszawie, to na karcie to była pierwsza pozycja.
A ja ogólnie nie lubię matchy latte.
Tak, moja siostra zawsze, wiecie, matcha jako herbatę, a to jest matcha latte właśnie z mlekiem grochowym. I kurde, nie wiem, mi daje...
W sensie można było na zwykłym, ale my wymieniłyśmy sobie.
Można było. Mi daje w ogóle taki posmak... Jezu, jakie dziwne miejsce.
Wanilii.
Mi daje taki posmak wanilii właśnie. Jezus. Są strajki rolników w Warszawie. Dzisiaj w Warszawie totalne korki. My lecimy teraz na autobus, będziemy lecieć w stronę Powiśla. Jak się nazywa to miejsce?
Elektrownia.
Do elektrowni Powiśle z moją bestii, u której śpimy. Eee...
Ale myślałam, że to dobra,
Aha, myślałam, że mówię o tobie. No, z moją jedną bestii, z moją drugą bestii. Eee, I lecimy na obiad za jakieś, nie wiem, półtorej godziny, dwie godziny, a potem, słuchajcie, będziemy się szykować na event. Jesteś podekscytowana?
Tak. Ja nie wiem.
Ja też. Bardzo. Dzisiaj naprawdę Warszawa. Współczuję wszystkim, którzy wsiedli dzisiaj do auta, naprawdę. My idziemy na autobus.
Przez te korki w Warszawie stwierdziłyśmy, że nie jedziemy autobusem, tylko jedziemy pieszo. I ile mamy pieszo? Prawie trzydzieści osiem minut. Najlepsza matcha, jaką piłam w życiu.
Minerał. Proszę?
Ale właśnie nie wiem, gdzie iść, więc odezwiemy się później. Złapał nas deszcz. Złapał nas deszcz i Natasza nie mogła ogarnąć przystanku.
No weź, bez przesady.
I trzeci raz jesteśmy pod os...
Weź tu nie można po prostu.
po innej stronie niż powinnyśmy. Jesteśmy chyba na dobrym przystanku. Przypominam, że my spałyśmy dzisiaj tylko jakieś dwie godziny w domu, trzy godziny w pociągu.
Na, ja na odwrót.
No. Jedziemy, słuchajcie, teraz na elektrownię Powiśle. Włosy to już są w stanie, po prostu nie komentuję. Lecimy na elektrownię Powiśle coś zjeść, ale tak naprawdę dokładnie nie wiem, jakie tam będzie jedzonko, więc zobaczycie to razem z nami.
Dużo róż.
Tak, tam jest taki food hall, więc zobaczymy. Czy autobus chyba jednak nie istniał, bo czekałyśmy na niego ile? No z dobre dwadzieścia minut i nie przyjechał ani jeden, ani jeden w jedną stronę, ani w drugą, więc stwierdziliśmy, że jednak idziemy na pieszo. Tak to jest właśnie zmiana planów co dosłownie pięć minut, ale pokazuje nam chyba sześć siedem minut do elektrowni Powiśle, do której zmierzamy od jakichś półtorej godziny, więc jesteśmy w dobrej drodze, na, na dobrej drodze i mijamy całkiem ładny parczek.
Uuu.
I jest tutaj tyle miejsc, żeby móc e, znaleźć coś dla siebie do jedzenia. Wiecie, grecka, meksykańska, co to jeszcze jest? Jakieś belgijskie frytki, burgery, włoska, wszystko.
A, włoska.
Ale my zdecydowałyśmy się, tak, dosyć szybko nam się udało wybrać, co jest naprawdę dużym sukcesem, bo z nami bywa różnie.
Dosyć szybko nam się udało.
Ale ja biorę pad thaia z kurczakiem, moja siostra bierze zupę pho i pokażemy wam, jak dostaniemy. Ja lecę teraz zamówić dla nas. Tak to wygląda. Tutaj jest mój pad thai, zupka pho i uwaga, taste test. Robimy taste test. Ja jestem absolutną fanką pad thaia. Uwielbiam pad thaia, to jest po prostu moje ulubione danie. Dobre. O kurde.
Okay.
Ej, ale dobre, takie aromatyczne.
Mega dobre.
Serio, makaron, pad thai i ten kurczaczek.
Mm. Jest słodkie czy jakie?
Takie słodkie.
Mhm.
Ale jak jest słodkie, to jest dobre.
Na miniaturkę?
Mhm. Jesteśmy już po jedzonku. W ogóle Alicja niestety nie mogła nas zaszczycić swoją obecnością, więc zjadłyśmy we dwie. Słuchajcie, byliśmy w sklepie Urban Outfitters i zrobiłam taki malutki materiał, ale na TikToka, więc wstawię wam tutaj po prostu tego TikToka.
Yeah. My sofa score says nine, would be ten if the ops weren't diving. one ten on my wrist, I'm thriving. Coat by Clint, I went skydiving. My London heat map's crazy, I wish that it weren't, I can't go back.
Too many goals from Central. We went to the party with gang and we led the attack. Bad Middle Eastern vibe.
Bo już nie miałyśmy czasu, żebym nagrywała, wiecie, i vloga, i TikToka, i wszystko. I teraz idziemy prosto pod warszawską Syrenkę i zaraz wracamy szykować się na event. Yes! Jesteśmy w metrze, czekamy na nasze metro i po prostu to, co my przeżyłyśmy przed chwilą, próbując kupić bilet. Po pierwsze, wszystkie kasy były jakieś zepsute, nic nie działało, ale pobierało ludziom pieniądze i nie drukował się bilet.
Nie narzekajmy.
Więc stwierdziliśmy, że kupimy w aplikacji. No i zgadnijcie, co się stało.
Mobile.
Bilet nie chciał się skasować. Wow! Bilet nie chciał się skasować, więc siedziałyśmy, niestety się nie odezwałyśmy szykując, bo po prostu miałyśmy tak mało czasu.
No, się zabrałyśmy późno.
Dosłownie, bo się zebrałyśmy za późno po pierwsze, po drugie nie komentuję tego, gadałyśmy sobie z Alą i wszystko po prostu się przedłużyło. Teraz jesteśmy w drodze na event. Mój outfit check: zielona marynarka, biały topik, spódniczka. I tutaj mamy matching, mamy zielony, zielony, taki sam. Moja siostra ma marynarkę i też takie spodenko, spódniczkę, yy, więc mamy matching, matching outfits. Yy, pomalowałyśmy się na, prawie tak samo, na, na świeżo, bo po prostu nasz makijaż po całym dniu biegania po Warszawie i po tylu godzinach snu nie wyglądał dobrze.
Tak samo?
Wciąż jakoś nie wyglądamy, wiecie, wory pod oczami, to wszystko. Ale super. Bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się, znaczy uda mi się iść na jakiś event, bo po prostu za każdym razem ich odmawiam, bo droga jest straszna. I słuchajcie, mega się cieszę i lecimy. Event jest w ogóle w Pałacu Kultury, więc po prostu czuję się niesamowicie, wiecie, wdzięczna i wyróżniona, że dostałam takie zaproszenie, że mogę pojechać do Warszawy i po prostu iść na taki event. Zobaczymy, kogo fajnego spotkamy, z kim sobie pogadamy i co się będzie w ogóle działo. Chodźcie z nami!
Mianowicie krem z filtrem U V, którym wszyscy trąbią, żeby go używać i słusznie, ponieważ
Czekamy teraz na, jak to powiedzieć, sprawdzenie stanu cery. Ja pójdę zbadać moją cerę. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, ale zobaczymy, w jakim stanie jest moja cera. Tam jeszcze z boku jest badanie trychologiczne, czyli badanie skóry głowy. Kochani, jesteśmy po evencie, jesteśmy pod praktycznie Pałacem Kultury i zrobimy szybki unboxing. Czuję się troszeczkę nie... Nie ma ludzi, ale jest kurde zimno i chcemy już wrócić. Ale zrobimy szybki unboxing, bo dostałyśmy paczki. Okej, pierwsza rzecz.
Uuu, to mi się przyda.
Retusz, retusz koloru.
Ej, brąz. No to, to tobie.
Brązowy retusz koloru. Perfekcyjnie dla mnie. Dobra, dalej, ja na to dużo. Okej.
Do włosów, puszących się i niesfornych.
Mega sztos. Dobra, dalej. Uuu, witaminka C, Jefik.
I drugi Nie, to jest coś innego.
I drugi taki sam. A nie. To jest glow, a to jest niewidoczny.
To jest
Czyli ten będzie robił glow, a ten będzie...
takie troszkę inne.
Przepraszam. Tutaj się?
Nie.
Przepraszam, a skąd jesteście?
My z, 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 z Niemiec.
Niemiec jesteście?
Tak.
Z Berlina?
Prawie, no, blisko.
Ale nie, ale ogólnie z Polski to z jakiego miasta pochodzicie? Urodziliście się w Niemczech.
Tak. Musimy iść, do widzenia. Jesteśmy już w windzie, zrobiliśmy szybkie zakupki na wieczór jeszcze Liptonik. E, tutaj mamy nasze gift bagi, które <laughs> próbowałyśmy wam pokazać, ale ktoś nas zaczepił, e, więc może pokażemy wam to dokładniej e, albo jutro rano, albo teraz, zobaczymy, ale jesteśmy już tak zmęczone. Dzień dobry.
Idziemy na śniadanie.
Idziemy na śniadanko. E, miałyśmy wyjść o godzinie <clears throat> dziesiątej, a o godzinie dziesiątej dopiero wstałyśmy. Dobrze, ale idziemy na śniadanko. E, dzisiaj mamy pociąg. Kurde, ale my do siebie pasujemy.
No.
Ale ciki. Ale, y, tak, i mamy dzisiaj pociąg od...
Idziesz windą?
No, możemy już jechać windą. Możemy.
A co wy jesteście takie?
Dobra, bierzemy na śniadanko, y, Nataszka sobie bierze, Natasza bierze awokado toast, ja chyba wezmę te French toast. Ja myślę, że wezmę na, do tego matcha latte. Ja uwielbiam matcha latte, a przetestujemy sobie w porównaniu z tą wczorajszą. A ty co myślisz?
A myślisz, że można zmienić... Aha, mleko owsiane jest albo owsiano-migdałowe.
Szła matcha. Wygląda tak. Ojej!
Wylejesz!
Dobrze, robimy taste test. Tak jak wczoraj robiłyśmy tamtej
I co? A na jakim mleku w końcu wzięłaś?
bez laktozy.
Czyli nie powinno być za dużej różnicy.
Nie jest.
Ale nie wyglądasz na zachwyconą.
W sensie jakby nie, nie, wydaje mi się, że nie jest dobrze zrobiona.
W porównaniu do wczoraj.
W sensie jakby matcha jest dobra, ale nie jest dobrze zrobiona, bo ona musi mieć odpowiednią ilość tam stopni. Czuć taki proszek jakby, nie?
Tak?
Chcesz spróbować?
Nie, to ja nie chcę nawet. Albo za dużo może dali tego proszku. Ale bo jeszcze teraz tak poczekałyśmy chwilę i ta pianka tak opadła.
Za dużo dali.
Może to wymieszaj. Czym?
Myślę, że za dużo dali jakby tego, wiecie.
Aha, że jest taka mocna po prostu?
Mocna i taka z proszko... Czuć ten proszek.
Ale masz zielone łzy.
Tutaj mamy awokado toast, e, wygląda bardzo dobrze. Ja mam French toast, owocki, no troszeczkę biednie. Wow, trzy borówki! No i Alicja, prawda,
No mogło być lepiej. Ja mam wymarzonego croissancika, bo ja chciałam dzisiaj plain.
Wyma- wymarzony croissancik, ale to wygląda...
Ej, to wygląda przepysznie.
To wygląda bardzo dobrze.
No.
Moi drodzy, to jest nasza walizka na jedną noc do Warszawy. Jedna noc w Warszawie równa się...
A Nataszka biedna ciągnie wszystkie bagaże Wiktorii.
Nie, to są nasze razem, więc tak. Lecimy teraz w stronę dworca. Będziemy już wracać. Mamy za godzinę... Za godzinę? Natasza?
trzydzieści, trzynaście trzydzieści.
Za...
Patrzcie, jaka piękna okolica.
Dzień dobry, moi drodzy, jest dziewiętnasta dwadzieścia. Przyjechałyśmy właśnie z powrotem do Szczecina. Nic nie nagrywałam, bo nic się nie działo, po prostu byłyśmy w pociągu. Pół drogi przespałam. A teraz e, idziemy odebrać paczkę z aplikacji Too Good To Go e, ze Starbucksa. Więc e, pokażemy wam, co w tej paczce będzie, bo e, jest to aplikacja, w której dostajecie paczkę jedzenia ze sklepu, kawiarni, które się nie sprzedało. E, tak, żeby się nie zmarnować. Dobry, mamy e, paczkę i odpakowujemy po kolei. Croissancik. Ale ciekawe, czy z nadzieniem.
O, no.
Dobrze, ale dobrze, croissancika sobie zjemy.
No.
Jogurt crunchy. Z czym to jest?
Z malinami?
Z, z malinami, truskawkami.
Fajnie.
Kolejny jogurt.
Drugi. Ej, ja mówiłam, że chcę tą bawarską.
Tak? To jest to?
No, to jest ta bawarska, to wszystko?
Wszystko. No, czekaj, sprawdzimy na paragonie. Bawarska, jogurt malina i o, croissant pomarańczowy z pomarańczą.
No. O.
Fajnie. Jak oceniasz? Od zera do dziesięciu?
Mega, mega fajnie.
Od zera do dziesięciu? Mega.
<laughs> dziesięć. Fajnie.
Ja też oceniam. Mega sztos. Mega zarąbiście.
Mam ochotę na więcej, bo ja lubię takie niespodzianki.
Ja bym zjadła croissanta, to może ty bierzesz to, a ja biorę croissanta.
Ale teraz?
Nie, ogólnie.
Dobra, to jedziemy. I po jednym jogurcie. Okej.
Dobra, my wracamy do domu, bo już jesteśmy tak po prostu połamane po tym pociągu, zmęczone. Nie wiem, czy w ogóle nas słychać, bo jesteśmy, wiecie, w galerii. Ale lecimy. Adios.